Grupa hotelowa Orbis to ponad 100 hoteli w krajach Europy Środkowo-Wschodniej. Zatrudnia ponad 3,5 tysiąca pracowników i osiąga ponad miliard złotych przychodu. Liczba gości korzystających z naszych usług z roku na rok systematycznie rośnie. W 2015 roku frekwencja wyniosła blisko 70%, co oznacza wzrost o 5,7 punkta procentowego. Pomimo tego, dzięki optymalizacji zużycia wody i energii, zaoszczędziliśmy 1,5 miliona złotych. Plant for the Planet to prosty mechanizm ponownego użycia ręczników przez gości hotelowych, który generuje duże oszczędności, a 50% tych kwot przekazujemy na program zalesiania zdegradowanych terenów w Transylwanii, a także na rewitalizację tradycyjnych sadów owocowych w Polsce. Warzywa i owoce podawane w naszych restauracjach hotelowych pochodzą w 100% od lokalnych rolników. Dzięki tej współpracy w 2016 roku wprowadzamy więcej ekoproduktów w naszych restauracjach. We wszystkich hotelach marki Novotel oferujemy wyłącznie kosmetyki Fairtrade z certyfikatem Ecolabel. Mercure Kraków Centrum i Ibis Gdańsk będą pierwszymi w Polsce hotelami w zielonej certyfikacji BREEAM. Zmniejszy to koszty operacyjne i wpłynie na wzrost wartości nieruchomości. Co chyba najistotniejsze, dzięki tym zmianom nasze zielone hotele będą starzały się wolniej. Co jest dla nas ważne? Różnorodność pracowników. W każdym z naszych hoteli znajdziemy pracowników z różnych grup pokoleniowych. Mają oni możliwość rozwoju zawodowego i podnoszenia swoich kwalifikacji poprzez udział w specjalnie przygotowanych programach szkoleniowych. Jesteśmy jedną z 10 firm na całym świecie czynnie angażującą się w kampanię He for She, której celem jest poprawa sytuacji kobiet na świecie. W związku z tym aż 40% dyrektorów naszych hoteli to kobiety. Cenimy to wszystko, bo równie różnorodni jak nasi pracownicy są nasi goście hotelowi. Działamy prewencyjnie. Grupa Orbis i Accor Hotels są jedynymi sieciami hoteli w Europie, które prowadzą aktywny program ochrony dzieci i młodzieży przed wykorzystywaniem seksualnym w turystyce. Pomagamy. Dzięki programowi warsztatów, stażów i mentoringu społecznego w ciągu ostatnich 3 lat blisko 70 młodych osób wywodzących się z trudnych środowisk otrzymało szansę wejścia na rynek pracy, realizując swoje plany i marzenia. Sukces grupy Orbis zależy od wielu czynników. Dla nas liczy się nie tylko zysk i cena naszych akcji na giełdzie. Chcemy pozytywnie oddziaływać na środowisko i społeczeństwo.